A! <laughs> Dobra, już. <laughs> Dobra, gdzie jesteś?
U góry.
Okej, to zejdź na dół.
Nie.
No to się tak nie bawimy.
No to skorzystam z maliny.
Skorzystaj z Meliny. Wejdę w opcję na chwilę, mogę? Na chwilkę.
No. No.
No bo dźwięki mam strasznie cicho, bo teraz ciebie słychać już troszkę lepiej. To mogę sobie podciągnąć grę, prawda? Ha?
Nie. Nie.
Nie pyskuj.
Nie.
Nie pyskuj. No koniec z dupami będzie, zobaczysz. A widzisz, przegoniłem gnoi, żadne z transparentem już nie stoi. <laughs> Idę do garażu.
To jest ładne. A to strzela? Nie, to nie strzela.
Gdzie jest cholera garaż?
Bro, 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 bro.
What the fuck? Gdzie my mamy garaż tutaj w tej mylinie?
Nie wiem.
No ja właśnie też nie wiem.
Nie no, jeszcze wiem. Tutaj.
O my... O, tu kolejne chuje stoją.
Tu jest garaż.
Tych to wystrzelam.
Widzisz mnie?
No Saints in Steelport, Shandy. Nara, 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 nara. Nie ma. Nie widzę cię. Widzę cię, tam jesteś. O Boże.
Szandy.
Bierz jakieś auto. Okej, może być. Siema. No i patrz, jaki ciul i musi sobie obejść specjalnie. No leć.
Gdzie?
Nie wiem.
Tak bez przewidania dzisiaj.
Gdzie bez przywitania? Jeszcze musimy zatwierdzić. Czekaj, patrzymy, jakie mamy misje. Misję mamy Shandy, Stillwaters Blues i tyle. Chyba że wykonujemy jakieś specjale.
<laughs> Nie wiem.
Bo mamy jeszcze przechwyt, ale przechwytu mi się nie chce. Ciało na zamówienie, rzuć mnie tutaj. Na prawo. Widzisz, co zaznaczyłem na mapie?
Nie, bo nie widzę mapy. Kuźwa.
Sorry, niechcący.
Czekaj. O, kasiora przyszła.
52 tysiące.
Szkoda, że nie można tobie ustawić.
Mam wrażenie kulepuja. Nie, na razie nie.
Panie, bo ja nie mam całego dnia.
Czekaj.
Szybciej tam dojadę autem.
Mapa, ciało na zamówienie widzę.
No. Lecisz tam. Lecisz. Dobra.
Tu jest na lewo.
No. O, dokładnie. Dziękuję.
Będę szybciej, będę szybciej, będę szybciej. O, na banku.
Chuj.
Aha, bo ty!
Na pewno będzie szybciej, zwłaszcza, że już jestem. I kup. A, kupiłem!
A ja też mogę ty kupić, lol.
Aha, aha. Dalej.
Strzelają do nas.
Kto strzelają?
Nie wiem.
Ała!
Policja.
What the f... Okej.
Widziałem, jak wylądowałeś gdzieś, tylko to. O, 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 o. Wchodź, wchodź, wchódź, wchódź.
Okay. Gliniarz taki strzela. What the fuck? Jakaś gruba
Bada, bada.
bada do mnie strzelała.
<laughs>
Lataj, suko, teraz. Lataj. O, głupio ci teraz? Głupio? Głupio, głupio, lataj. Kurna, pod sufitem tam. To jakiś hipster pieprzony, kurna, biega. Dziękuję już. Dobra. To teraz możemy się przemieścić. Czekaj, tu mamy operację gangu. Tak jak lecisz tyłem, to dolecimy do gangu. To się tyłem, bo ja jestem na prawo bardziej, na prawo. Albo jak lecisz na wprost, to mamy... Nie, wypalanie szlaku, to jest gówno. Ale mamy lizanko, warsztat, przed nami, po lewo.
Tu są pieniążki gdzieś.
Nie, zostaw to.
Nie, bo tu są pieniążki, widzisz?
Nie, No widzę.
No bo ja mam wykupione to, że widzę pieniążki. What the fuck?
No ja też.
O, o.
Pięknie.
Dobra, chyba wylecimy stąd.
Ty gnoju! A, zebrałem pierwszy. Hehehe. O.
Ja też to mam, lol.
Nara.
Dobra, siadaj.
Gdzie, jak jadę?
Aha.
No patrz, jakie ciule strzelają do mnie. Gdzie mnie tu będziecie obstrzeliwać?
Strzelibają.
Ja jadę kupić coś. O, czekaj, tu zdjęcie mogę sobie pstryknąć z kimś.
Też jest.
Yo, ziomek. Ja chcę zdjęcie z tobą.
Uj!
Pięknie.
Też mi strzeli mi fotografię.
A, zajebiście. Dobrze, to ja cię obronię.
Nie zrobiła mi zdjęcia, ale zaliczyło mi za to, że zrobiła.
Gdzie jest brzydki? Dobra, gdzie my tu się możemy poprzemieszczywywać? Przede mną jest sklep z ciuchami, też sobie go kupię. Nobody loves me.
Też mogę.
O, zajebiście. Hehehe.
Tak, chcę, za 5000, tanio. Kupione, zajebiście. Następnie mamy... Chyba w tym kierunku gdzieś. Czekaj, czekaj, ja to sprawdzę jeszcze na mapie. Mapa. A tu jest, okej.
Strzelają do mnie, zaczynają się dymić, fajnie.
Do mnie też strzelają, jadę bez kołu. Kołów. Fuck yes, ale za to fajnie bokiem się wchodzi.
Lecę za tobą cały czas.
Jedzieć.
Ja lecę.
Jedzieć. I tutaj. Fuck yes, kogoś zabiłem.
Ja to mam wykupione.
O ty gnoju. O ty cheater. No patrz jaki gnoj. Chwila.
Jeb. <laughs>
No bo mi przeszkadzali w kupowaniu. Ale felgi fajne. Czekaj, czekaj, bo ja tu mam nieskończoną broń.
Cały czas trafiają we mnie, nie ma tak! Wow. Czekaj, zalicza ten?
Nara.
Zalicza, że przelecę pod mostem czy coś?
Gdzie gnoju, gdzie? O!
Ryzykowny lot, o.
Czołg przyjechał. Znaczy czołg, jeep taki wojskowy. Ale to działko jest zajebiste. Dobra, ja potrzebuję samochód. Wstecz. Komórka? To było w komórce, tak? Dziękuję.
A, uciekł, uciekł, uciekł!
Jazdu. Jak to moje auto się nazywało? Attrazione.
Nic nie mówię, ale może zaraz zginąć.
Nie. O!
O, my mamy to właśnie! Ja o tym zapomniałem. Po.
Co mamy?
No.
To zajebiste auto, nie?
Nie, to co to ładuje tak.
No, znaczy to, no to działko takie elektryczne.
No. Nie trafiłem, fuck.
Ale chwila, to były pieniążki. Wróć. Chyba to były pieniążki. Nie, tak, nie, nie wiem.
Piu, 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 ktoś do mnie pisze, ktoś do mnie pisze.
To jest na budynek. Jakieś ciule za mną jeżdżą.
Nie, za dużo ich tu jest. Jeb, koleś z tarczą, auć.
A, w dupie was mam. Nara.
Ty już sobie autem pojechałem?
O, pięknie polecieli. No ja pojechałem dalej.
Ja tu jedynie co mam to taksę. Cześć panie. Tak, wiem, że pan mnie nie widzi.
Jadę z powrotem do ciebie, bo mam tam cel zaznaczony.
Headshot.
Headshot? <laughs> What is headshot? <laughs> Zakręć. Ups.
Panie Tosia, gdzie pan z tą tarczą?
Jestem, jadę po ciebie, jadę z odsieczem. Odsieczą.
On do mnie celuje.
O!
Mam ochotę go zabić, ale będą nas dekerzy gonić.
Wypadłem pod auto. Okej.
Pierwszy strzeliłeś!
Oh no. O szlak.
No, fuck. Ale jesteś blisko, to cię uratuję.
No bo wsiadłem do płonącego auta. Nad nami jest odrzutowiec.
Wiem.
<clears throat> Widzę, jak się dupą ustawił do nas i chce nam zrobić sranie. Tylko sobie wrócić do domu. Gdzie ty jesteś, chłopie? 20 sekund. Biegnij tu szybciej. No widzę cię, widzę cię, widzę cię, widzę cię. Brawo. Siema. Dzięki. Yo, yo.
After that, I could use a massage.
No nara, slalomem, slalomem. 3. Co ja wziąłem? Ja chcę to.
I do know.
Taki chuj. O, hehehe. I ja już sobie jadę. Nara.
Co, gdzie, czym? <gasps> Czekaj!
Pojechałem. Fuck yes, przejechałem samochód i wybuchł.
Uju. Dobra, dawaj misję.
To wybierz misję.
Jeb, headshot. O, aż lagi złapałem. Dobra, to...
Czekaj, czekaj, bo tu są operacje gangu i jakiś młot. Co to jest? A...
Hey, Shaundi, what's up?
Shandy, what's up? Dalej mi to dziwi, że on gada, a nie mówi, znaczy nie mówi jak ten babka.
And Johnny. Listen, we're doing this for him. He'd want that, right?
Hell yeah, he would. He must be pissed he's missing all this. Hold on a sec. Hey, hey, hey! What the fuck?
Shaundi?
Guess again.
Shandy?
<laughs>
<laughs> Ja akurat byłem w sklepie. On. Shandy? <laughs> Yo. O, martwy murzyn będzie!
No to może no.
Murzyn, zabijam twoją rodzinę.
Aha, spokoj, to był koniec misji, wiesz o tym? Że teraz jest następna.
A, okej. Dobra misja. No po prostu zajebista.
Pierce, I think we have a problem.
Dawaj auto!
Prirs.
Shaundi's been taken. I don't know. I was on the phone with her when I heard a struggle and someone else picked up her phone.
No.
Sounded military. Sounded like Stag.
So what's the plan?
Head to image as designed. I have an idea.
Is it any good?
Does bold count?
With you? No.
No.
Jadę za tobą. Jakimś Fordem.
Idź, będę pierwszy, znowu będę pierwszy. A ja mam policyjne.
Spoko. Bo ty szybciej dochodzisz, czy tam dojeżdżasz.
Spoko, nie mam sygnału włączonego, aż jest sygnał jest włączony, ale bez sygnału, który niestety nie wydaje dźwięku tego wiu wiu.
Wiu, wiu, tak?
<laughs>
Szkoda, że nie pokazuje mi odległości do ciebie.
O, no ja mam 1900 metrów.
Okej.
Kaboom.
Muzyka się zmieniła.
Ja sobie też zmieniłem. Mam jakieś rytmy z dżungli.
Ale ja mam klasyczną.
Ja mam jakieś rytmy z dżungli.
Rytm z dżungli. Ile masz metrów jeszcze do tego?
1000.
Co ty gadasz? Ale zapierdalasz tym autem. Ja nie, na nitro tu cisnę i cię nie mogę dogonić.
O.
Jesus, jak tu się wolno jedzie tym autem. O i. Kwiczy jak kurna Japonka.
What the fuck?
Gdzieś ty poleciał?
Jadę, jadę, już jestem 200 kratek. <laughs>
200 kratek, okej.
Za dużo Minecrafta.
Mózg zryty równo, widzę.
<laughs> Czy 200 metrów. Dobra, 100.
200 kratek, what fuck.
Jestem!
Bo tuż za zakrętełem.
Ale to mogę kupić przy okazji. Nie! Głupi jest.
We can't go marching onto Stag's aircraft carrier.
Why not? I look just like Cyborg.
Mele?
All I gotta add is a fucked attitude.
What happens when you're on board?
I walk in with my prisoners, they take me to the cell block, I grab Shaundi, and we leave.
<laughs> I'm sorry, prisoners?
Jakieś cycki weszły.
Look here.
<laughs>
I'm bringing you in.
Oh, hell no!
Showtime.
Okej.
Pielęgniareczka.
Pięknie lareczka. No, czy to wywój się szybciej, głupia gro.
We'll need one of those Stag transports to get to that carrier.
O, fuck!
This is weirding me out.
Króliczkiem jestem.
Ja jestem soldierem.
Okay, so we get to the carrier. What then?
I take you prisoners to the brig
Bo
Ty
where we
plecaczek.
jesteś tym.
Shaundi and get the hell out of the boat.
Ej, what, to czemu ty masz plecak?
Just shoot us. You worry too much.
Nie wiem.
Ja miałem plecak.
O, dobra nuta leci, słyszysz? Też masz tą nutę, czy nie?
Nie słyszę.
What do you think? I look the part?
Ty prowadzisz?
Chyba widocznie, o fuck.
Your ass right now?
No.
O Boże.
Yeah, I say it works. Don't talk to your commander that way.
Cicho.
I should slap that face right off.
Znajdź piono wzlot.
Try it and I'm leaving you on that boat.
<sighs> This isn't giving me any confidence.
Fajnie, ja jestem kolesiem ze Stagów, a ty jesteś tym całym gubernatorem, wiesz którym, nie?
Jeee!
Ej! Tam były laleczki.
Ta widziałem.
<laughs>
You know how often this guy gets on camera?
Trzeba będzie się po to wrócić później.
I'm just saying.
No, panie.
Yes, sure.
To jedziemy na dziwki.
Hey! That's all I wanted.
Jedziemy na dziwki. Panie, szybciej. Ej, nie rysuj mi auta. To ty myślisz, że ja za darmo dostaję od państwa takie rzeczy?
A ty <laughs> tym autem właśnie nie jeżdżą ten Stagowie, tylko tym z tym działkiem jeszcze na górze.
Bo to mamy wersję exclusive.
No.
Takie wiesz, do unboxingu. What the fuck, ile tu ich jest.
Boję się, że tutaj nie mogę w nic uderzyć.
No może postaraj się w nich nie trafić, co?
No.
Ej, czemu hamery nie jeżdżą normalnie po mieście? Ej.
Bo tu są wojskowe. O, fajne. Tu się będzie trzeba przejść.
On. Nice. Nie, może wjechać wystarczy.
Panie, panie!
Okej. No i patrz, no.
No otworzył nam.
Rusz tą dupę, gnoju.
Panie, ciśnij tam, no.
O, zajebiście.
Nie! No myślałem, że koniec. No koniec! Ja go przesunąłem tylko.
<laughs> A żeś dojebał, no nie wierzę. Ty jechałeś na misję i jeszcze ją zjebał. Jesus!
We'll need a stag transport to get out to that carrier.
Jedź ty.
This is weirding me out.
Okay, so we get to the carrier.
Murzyn.
What then?
I take you prisoners to the brig where we find Shaundi and get the hell off the boat.
Wsiadaj.
What if they just shoot us?
Ej, zaczekaj na Pierce'a.
Właśnie widzę, że...
<laughs> Bo leży.
Pierce, gnoju. No niech cię jeszcze auto potrąci. No co za... No.
What do you think? I look the part?
Considering I want to stab your ass right now, yeah, I'd say it works.
Murzyn pieprzony, kurna.
Don't talk to your commander that way.
Głupi.
I should slap that face right off you.
Try it and I'm leaving you on that boat.
<sighs> This isn't giving me any confidence.
Widzisz, tak się jeździ, tak się jeździ. Teraz zbierzemy te pieniążki. Teraz zbierzemy te pieniążki, które tu były. O, są.
You know how often this guy gets on camera?
O, są.
I'm just saying.
Yes, sure. Okay?
That's all I wanted.
To są lalki, nie pieniążki. Czego oni wszyscy... One piszczały?
No. I to teraz piszą jeszcze.
No murzyn! Ja pierdolę.
No jakie murzy? Ten murzy, no nie
No to ten jest lewy, ty jesteś normalny. Lata kurna gdzieś za autem, jakby mu się lać chciało i nie wie, gdzie ma iść. Po prostu massacration. Wypieprzaj z tym znaczkiem.
Nawet nie wjeżdżaj na chodnik, gra.
O.
<laughs>
No bo więcej samochodów zobaczyłem.
Nie z shiftem.
Co dobrze poszło. Znak zabierzemy ze sobą. Dobrze jest, trzeba jechać bezpiecznie. Nikogo nie rozjechać tutaj, jak będziemy jechać. O Boże, jaka grupka do rozjechania. Oni aż się proszą.
Skorci.
Nie, my się tu musimy wybrać później. Wpadniemy jakimś czołgiem i sobie ich wszystkich rozjedziemy naraz. Będzie giga gouranga.
Nie. Nie w znak.
Patrz, wyminąłem wszystkie, wyminąłem. Żaden ciul się nie kręci koło bramy, jest dobrze.
Jep.
Tak się wchodzi.
I koniec misji.
Tak się wchodzi. A.
Dobra, wchodź do tego pionu wzlotu od razu.
Pionowzlot, Jesus Christ, ale ty lecisz.
No dobra.
Wsiadaj, ciulu. Ej, wszystkich zebrałeś?
Aha, bo oni wszyscy muszą wejść. Nie wiem.
You know, this is a good look for you.
Tak.
Lecimy.
You should keep the face when you're done with it.
Are you serious?
Cyrus is very powerful and statuesque.
You complained about a cop, and now you
Da się robić te?
O!
run around with Cyrus's face?
It was just a suggestion. Don't get all bent out of shape.
Ja lecę, jestem już w chmurach.
Tak, do chmur to jeszcze dobry kawałek.
O, baru, baru.
Boże, jak to się szybko wraca. O. I my lecimy na ten duży?
Gotta get you to We're almost there.
No, ten
Horrible idea.
Możesz nie lecieć na budynek, byłbym wdzięczny.
statek chyba.
You may be cool with wearing handcuffs.
Tak się robi, tak się robi.
Kurna, murzyn!
What's that supposed to mean?
Well, you know, You ran a prostitution ring.
So clearly I'm repeat.
Jak ci się ktoś tam pożyga albo sperma ci uderzy w szybę, to będziesz miał.
Nie można tym strzelać.
Does that mean you like me shot?
Ty możesz strzelać, czy nie?
No.
Tak?
Aha, okej, ja nie mogę.
How about we stop being a judgmental man-child?
Przejęłeś moje działa.
Okay.
Ja mam cię tu zatrzymać, czy nie?
Sobie powysadzam samochód.
Nie.
Okej.
Co no?
Next time you get to be the fucking prisoner. Quiet.
Cicho. Jakie Janusze sprzedali ich?
Welcome back, sir.
What's up?
I need you to sign off on some prototypes I've been working on.
Thanks for the offer, you, but I'm going to process these two ASAP.
I can take these two down to detention for you, sir.
Thanks.
What the fuck, man?
Did you look at the commander?
Okej. I co? I teraz będziemy musieli ich pewnie uwolnić.
This way, sir.
Lead on.
Nie wiem, o co chodzi, ale okej. Idź za kiją.
Nikt cię nie może poznać. Zwłaszcza z tym plecaczkiem.
The prisoner holding.
<laughs>
She said anything?
We haven't broken her yet.
Good girl.
I'm sorry?
Można ją pobić?
Sorry for what?
No, it sounded like you said good girl.
You're hearing things, soldier.
I'm sorry, sir.
No worries. We're cool.
Thank you.
Jest tak, z takim plecaczkiem.
Boże, jak ona wolno idzie.
Sir?
Nie, nie, nie wyjdź za to!
<laughs> Punktu kontrolnego można.
<laughs>
Czemu nie mówisz wcześniej, że nie można jej wyprzedzać?
O, wiem, tak można iść z nią, na kucaka. O.
<laughs> Na to samo wpadłem.
So I shut the prisoner holding.
Kia. What the fuck? Dobrze nie Hyundai.
She said anything?
We haven't broken her yet.
Kiją. Nie, ona ma kiją.
Sorry, sir?
Sorry for what?
No,
Kiją.
Patrz, jak idę.
it sounded like you said good girl.
You're hearing things, soldier.
I'm sorry, sir.
We're cool.
Nie będę się... Nie wracaj tu, chodź tu.
Commander.
No przecież idę. Dupa ci śmierdzi.
Sir, our
<laughs>
<laughs>
vehicle.
Okej.
Third cycle.
Oh, shit!
Sir?
I mean, it better not be shit like some of R&D's.
Co, tu wchodzimy?
Ale mam fajną dupę.
No, sir. It is top quality.
Patrz, głową mi w dupę wchodzę.
They have some improvements to our tank's weaponry. Should pack more firepower.
Good, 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 good.